Witamy wszystkich na naszych dywagacjach odnośnie fototerapii. Jest piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i dzisiaj pytam o jej własną drogę i własne doświadczenia z fototerapią Lucynkę naszą, Lucyna Wróblewska. Jakie były Twoje początki z fototerapią i co Cię najbardziej cieszy w tych przypadkach, z którymi miałaś do czynienia?
Witam wszystkich serdecznie. Ja spotkałam się z fototerapią właśnie przez Twoje nagranie, bo Ciebie lubię oglądać na wszystkich, oglądam wszystkie Twoje programy, także <laughs> na jednym właśnie programie mówiłaś o tej fototerapii i tak mnie to zaciekawiło. I to było już rok i dziewięć miesięcy temu i od tego czasu kupiliśmy plasterki, dlatego że ja szukałam czegoś dla mojego męża, bo on miał straszne bóle karku. Obracał się całym ciałem, miał czasami takie te bóle, że on nie mógł po prostu tej głowy utrzymać. Miał robione wszystkie badania, miał prześwietlenia, różne tam, nie wiem jak to się nazywają te wszystkie badania w tym kierunku porobione i lekarz powiedział, że to jest zwyrodnienie, że to już tutaj z tym nie da się nic zrobić, już pan to będzie miał do końca życia. No i tak zostało. No i jak usłyszałam o tych plasterkach, nie będę tutaj wymieniała nazwy żadnej, bo nie leczymy się, plasterki nie leczą.
Tak, nie wymieniamy. Kto, kto chętny, dla chętnych damy kontakt do nas pod filmikiem i proszę do nas pisać i proszę się nas pytać bezpośrednio, bo wiedzy jest multum, mnóstwo do przekazania i tego się nie da jednym słowem załatwić, więc musimy mailowo się wymieniać informacjami, prawda? Dlatego będziemy albo telefonicznie, więc podamy numer telefonu, adresy mailowe i prosimy o kontakty.
Tak,
Kontynuuj, Lucynko.
tak, bo plasterki nie leczą, tylko po prostu ustawiają nas do, do ustawień fabrycznych tak zwanych i ciało przez to samo się uzdrawia.
Tak. Pomagają.
Także one faktycznie nie leczą. No i my nie możemy właśnie tego łączyć z żadnymi jednostkami chorobowymi, <laughs> dlatego ja tutaj nie będę wymieniała żadnych nazw.
<laughs>
I zaczęło się, zaczęliśmy od robienia detoksów właśnie tymi plasterkami i oklejaliśmy się przez cztery miesiące, gdzieś około cztery miesiące i coraz lepiej było u męża, coraz miał mniejsze te bóle. Czasami już w ogóle nie miał, ale jeszcze przy pracach takich, że miał głowę podniesioną do góry, na przykład malowanie sufitu czy coś, to one znów wracały i znów po prostu były. Ale to trwało chwilę i po czterech miesiącach już w ogóle one ustąpiły i od tego czasu nie wróciły, nawet jeżeli już takie prace wykonuje. I do tego, do tej pory nie ma. E, oprócz tego jeszcze e, u męża e, miał dnę moczanową, e, ale to ja już przedtem tam jego tak naturalnie starałam się uzdrawiać.
Ale plasterki właśnie chyba załatwiły całkowicie pracę, dlatego że on jeszcze dostał dwa ataki takie, ale już nie silne, ale po oklejeniu typowo na protokołem na, to, no to na dnę moczanową, to po prostu one ustąpiły i teraz też już, już od dłuższego czasu, chyba od roku nie miał.
Brawo.
I jeszcze jeden przypadek taki, znaczy przypadek jego jeszcze do tej pory ma, wracają mu rwy kulszowe. I jak ja rozpoznam od razu, albo on mi powie, że on boli go, bo czasami mi po prostu nie powie, tylko coś tam stęka i, i, i tak chodzi, dopiero ja się zapytam, o co chodzi, wtedy ja mówię, no to pewnie jest dna i go oklejam, to mu przechodzi po jednym dniu. Ale jeżeli nie zauważy tego tak od razu, to wtedy właśnie to trwa tak, no, góra dwa, trzy dni. Ostatnio tak było, bo wrócił, znaczy tak go chwyciło, że nie mógł się ruszyć na łóżku. Nie wiedziałam, że to jest dna moczanowa, bo bolało go w pachwinie i myślałam, że to po prostu jakiś inny ból. Okleiłam go na, na inny ból, ale to nie, nie zadziałało. Następnego dnia rano ja się zorientowałam, że to jest po prostu dna. Okleiłam według protokołu i po prostu przeszło mu po jednym dniu.
Dna czy rwa kulszowa? Co to było?
Przepraszam, pomyliłam się.
Rwa kulszowa?
Rwa kulszowa, tak, rwa kulszowa.
A jak kleiłaś, bo ja pamiętam, że jak ja kleiłam według protokołu, to tylko troszeczkę miałam redukcję bólu, dopiero jak użyłam, wiesz czego, Ion glutation karnozyna i Ice Wave'y na punkty K jeden na podeszwy, to dopiero po przyklejeniu pięciu, jak ręką odjął.
Mhm. Ja kleiłam według protokołu, yy, tylko jeszcze dołożyłam jedną parę aku.
Mhm. AcuLife, no to super, no.
Hop, stop. Mhm.
Ja też czasami, ja też czasami polecam, żeby użyć jedną parę AcuLife i jedną parę IceWave.
Tak.
Bo jednak jak jest mocny ból, to jedna para może być za mało, nie?
Mhm. Tak robię właśnie i, i, i przechodzi mu szybko. A ja u siebie na początku no, widziałam, że skóra jest bardziej nawodniona, jestem bardziej wyluzowana, zrelaksowana. Człowiek się po prostu czuł świetnie, lepiej spałam, ale nie byłam, nie poczułam tego tak jakby od środka, że w sensie coś się ze mną dzieje, czy coś tam, żebym to jakoś tam namacalnie widziała.
Mhm.
No i pomyślałam sobie, no co by tutaj zrobić, żeby się przekonać jakoś, że, że one działają, te plasterki, żeby, bo żadnych badań sobie nie robiłam, zdjęć sobie nie porobiłam, bo to <laughs> dopiero później się dowiedziałam, że trzeba było sobie zrobić zdjęcie, żeby <laughs> gdzieś sobie porównać, jak się wyglądało przedtem, a, a potem.
I wpadłam na pomysł, bo byłam kiedyś u dietetyczki na takiej wadze analitycznej i ta waga bada skład masy tkanki tłuszczowej, mięśni, tkanka wiscelarna, tkan, tkan, kostna tkanka, także takie są tam różne parametry. I byłam parę lat temu i postanowiłam iść właśnie po czterech miesiącach stosowania plasterków, nawet nie cztery, trzy miesiące to było, trzy miesiące. Po, poszłam do tej dietetyczki na tą samą wagę i waga wykazała mi o trzynaście lat mniej <laughs> niż mam.
Brawo.
Poprawi, poprawiły się parametry, ten wiek metaboliczny był o trzynaście lat mniejszy, a w tym czasie, jak byłam parę lat temu, to miałam taki wiek metaboliczny, jak faktycznie miałam. Czyli cofnęłam swój wiek o trzynaście lat.
O trzynaście lat.
Tak, ale jeszcze tak nie dowierzałam tego, czy to faktycznie może być przez te plasterki i postanowiłam sobie zrobić badanie po roku używania plasterków, czyli znaczy znów po roku, czyli po, w tym roku robiłam znowu, to było rok i cztery miesiące chyba, coś takiego. I znów sobie zrobiłam skład tej, na tej samej wadze i znów się okazało, że znów poprawiła mi się tkanka mięśniowa, że mam większą, że mam mniej tkanki tłuszczowej, a waga, a jeszcze waga. Waga była identyczna za pierwszym razem, była identyczna waga i za drugim taka identyczna jak za, za pierwszym i za drugim razem była identyczna waga, czyli nawet po przecinku. A za trzecim razem miałam o dwadzieścia deko więcej niż te, tamte pierwsze dwa razy, a skład się dużo, dużo zmieni, bardzo się polepszył, także naprawdę nawet tkanka kostna mi się zwiększyła.
No właśnie, bo
I jeszcze dwa lata, jeszcze dwa lata mi ubyło znów, czyli o piętnaście lat jestem młodsza.
tak, bo przecież, przecież kiedy ludzie chcą oceniać, jak działają plastry, a my wiemy, że plastry też wpływają na zagęszczenie kości, tak? Więc chcą, chcieliby wiedzieć, a jak zobaczysz, że ci się kości zagęszczają wtedy, kiedy stosujesz plastry?
Tak, tak,
Nie wiesz tego, ale my wiemy, jak my się czujemy, bo mamy takie, jesteśmy wyczulone na to, czy się czuję dzisiaj słabo, czy mam złą energetykę, czy się czuję zmęczona, czy jakaś tam wykończona, a czy się czuję świetnie, mnóstwo energii, radości życia, takie, taka radość jak u dziecka.
tak. Mhm. Dokładnie. Tak.
<laughs> Mogłybyśmy biegać i śpiewać piosenki.
No wieczorem to mam tyle energii, wieczorem to mam tyle energii, przepraszam, że nie chce mi się iść spać, a wiem, że już muszę iść spać, no bo powinnam iść spać do tej jedenastej, bo to wtedy, żeby ciało powinno się zregenerować w tym czasie. A ja mam jeszcze tyle energii, jeszcze po prostu <laughs> nie chce mi się iść.
To wtedy, jak ja tak, jak ja tak mam, to się oglądam, czy jeszcze jakieś plastry mam na sobie, których nie zdjęłam i zwykle mam Energy Enhancer gdzieś przyklejone.
Ale już się zmuszam. Aha.
Nie mogę usnąć.
No. A jeszcze mam tak,
A powiedz o swojej córce jeszcze.
no, córka, córka też dużo sobie poprawiła, ale ona nie chce, żebym ja o niej opowiadała, więc ja się tutaj na niej nie skupię.
Dobrze.
Ale poprawiła sobie naprawdę komfort życia i jest zadowolona z klejenia plasterków. Ja opowiem może takie dwa przypadki od znajomych, takie spektakularne, bo one tak najbardziej są tutaj mi takie niesamowite.
Mhm.
Więc znajoma zaczęła kleić plasterki, bo dowiedziała się o tych plasterkach i zaczęła kleić ten najważniejszy nasz plasterek, ten nasz gral, i zaczęła kleić po pół, tak, żeby oszczędzić na, wiadomo, na kasie.
Mhm. Aha.
I ona tylko to kleiła.
Mhm.
I gdzieś po dwóch, trzech miesiącach dostała taki silny ból, że nie wiedziała, co się z nią dzieje. Ból brzucha. Dostała silny ból brzucha. Nie wiedziała, co się dzieje.
Mhm.
Zrobiła sobie gorącą kąpiel, położyła się do łóżka, bo myślała, że to może jej ulży, może coś tam, nie wiem, nie wiedziała, co to może być, ale nie skojarzyła tego z, w ogóle z, z plasterkami. No i położyła się spać. Następnego dnia rano z tym bólem położyła się spać, bo kąpiel nic nie pomogła. Następnego dnia rano y, wszystko ok, nic ją nie boli, jakby nigdy nic, nic nie było, ale zaniepokoiła się tym faktem i pomyślała sobie, że musi to jakoś sobie zbadać, co tam się dzieje, czy coś może w organizmie jest nie tak. No i z, umówiła się na U S G do lekarza. Lekarz zrobił jej U S G jamy brzusznej i nic nie stwierdził. Mówi, będzie pani żyła. A ona mówi, no ale panie doktorze, no coś musiało być, może, może kamienie nerkowe, które mam, może to był atak kamieni nerkowych, może to było spowodowane tym bólem.
<laughs>
A on mówi, kamienie? Nic nie widzę, ale jeszcze raz zobaczymy, nie? I z-, <laughs> bada ją. No i kamienie zniknęły.
O, <laughs> proszę bardzo. Czyli faktycznie X trzydzieści dziewięć jest takim, jest takim uniwersalnym plastrem, nie?
No i taki przypadek.
Że jeśli nie za bardzo wiadomo, co kleić, to klejenie X trzydzieści dziewięć, y, może rozwiązać każdy problem, nie?
No właśnie, i teraz wymieniasz tutaj nazwy i teraz ja nie wiem, czy ja będę mogła to udostępniać.
Będziesz mogła, bo nie mówimy jaka firma, nie wiadomo, X.
Aha.
No wiesz, jest też platforma X, dawniej zwana Twitter.
No tak jest. Dobra, i teraz jeszcze drugi przypadek taki. Dziewczyna, która miała problemy z zajściem w ciążę naturalnie, to znaczy, no, znaczy zachodziła w ciążę, ale nie mogła donosić tej ciąży, o tak. Miała albo poronienie, albo ciążę pozamaciczną i miała takie problemy. Zdecydowali się na zapłodnienie in vitro z mężem i y, urodziła y, dzie-, y, znaczy dziecko zdrowe, wszystko było ok i po jakimś czasie znów starali się o drugie dziecko, żeby jeszcze, no, żeby mieć dwoje dzieci, nie, nie jedno. No i nie mogła, nie mogła drugie, drugi raz zajść przez to in vitro. Mieli tam nie wiem ile prób, ale mieli kilka tych prób i nie, za, nie zachodziła w ciążę. I lekarz jej poradził, żeby ona po prostu wzmocniła jakoś organizm, bo może ona jest jakaś taka osłabiona, bo taka też wątła była. Może jest osłabiona, może jak się wzmocni organizm, będzie wszystko okej. A matka jej już kleiła plasterki i ona przyjechała do mamy i mówi o tym mamie, a mama poradziła jej wtedy te plasterki. Może faktycznie to jej coś pomoże, żeby się wzmocniła, nie? No i kupili ode mnie paczkę tych najważniejszych i do tego jeszcze ja poradziłam, żeby wzięli drugą paczkę tych E na S.
X-ów, X-ów i, i, i co jeszcze?
S, S, P.
<laughs>
I wzięli te dwie paczki i używała te bioelektrody przez niecały miesiąc i zaszła, zaszła naturalnie w ciążę, bez in vitro, normalnie, naturalnie. I urodziła zdrowe dziecko, dziesięć punktów w skali Apgar. Także wszyscy szczęśliwi.
To jest cudowne i powiem Ci, że to potwierdzam historią, którą słyszałam ostatnio w sobotę.
No.
W sobotę mieliśmy taką w Warszawie galę LifeWave i tam byłam na spotkaniu, słuchałam relacji ludzi, którzy występowali na scenie, ponieważ odbierali nagrody za to, że są menedżerami czy dyrektorami.
Mhm.
No i piękna młoda kobieta wychodzi na scenę, mówi, że ona się zainteresowała plastrami, dlatego że chciała się pozbyć zmarszczek, kleiła iksy, zmarszczki nie zniknęły, ale za to zaszła w ciążę, a starała się z mężem już tam ze trzy lata i nic. I okazało się, że zaszła bez problemu w ciążę, urodziła cudowne, zdrowe dziecko, więc tak to się skończyło. Zmarszczki nie znikły, a cel został osiągnięty. <laughs>
No i super. I ja tutaj właśnie zachęcam wszystkich, żeby nie czekali, aż już będą chorzy, tylko żeby się kleili profilaktycznie, bo lepiej chyba zapobiegać niż się leczyć. A to nie jest takie drogie, a warte jest swoich pieniędzy. No naprawdę. I nie kosztuje zbyt wiele czasu, wysiłku. Wystarczy Nakleić
Tak.
i tyle. dwanaście godzin, woda. Wszystko.
Mhm.
Zapraszam do kontaktu.
Dobrze, to dziękujemy Ci bardzo. A wiem, że masz jeszcze więcej historii do opowiedzenia, ale postanowiłyśmy, że to będzie krótkie, więc na razie tyle i ciąg dalszy nastąpi.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiamy.
Pozdrawiam wszystkich.